I Master na topie.
No dobra, no na bota idzie pewnie.
O kurwa, faktycznie.
Whatever.
<laughs> Zrezygnował.
No tak.
O, master! On tu w to wejdzie. Wiedziałem! Patrz, patrz, patrz. Mam go. Ej, daj go, daj go, daj go! No nie! No co się dzieje, kur... Ej, on mnie zone-shotował! No i chuj. Ej, bo midlaner troluje w chuj. Nie! Nie, no nie będę recallować. No kurwa, <laughs> wiedziałem, że tak się to skończy.
Przeżyć. Dobra, chodź, zabijamy go.
Ale nie mam dwudziestu nie wiem.
<laughs>
Jest, jaki jest...
O nie, Wiktor!
O, Wiktora nie ma jak coś.
<laughs> Super!
O, zamiast do mnie podejść i go, żebym go whealował, on po prostu ode mnie popką uciekł i wskoczył w trzech.
<laughs> Pomówienia tak nie było.
To śmieszne też.
Ja też? Powiedziałeś coś przed chwilą, ale nie zrozumiałem. Nie wiem, co powiedziałem.
A nie, ja zapomniałem już, szczerze mówiąc. No nie jest tak, że wstydzę się tego, co powiedziałem, legitnie zapomniałem.
Ult w niego, potem do ściany, no i jakoś uciekasz.
No to jest Urgot.
No nie. Zjedz go ktoś, on jest do zjedzenia ten Blitzcrank.
Idę.
<laughs> Zjedz go szybko.
Ja już nie, ja nie, ja nie mogę podejść.
Zabijasz go, kurwa, idioto jebany.
Nie mogę do niego podejść, Arek.
Masz flesza, kurwa!
No bo i umrę.
No e, dawaj, e, przez ścianę i go szukaj, kurwa! Zabijasz go na jedno kombo, ty debilu. Grałeś tym czempionem kiedyś?
Arek, on nie one-shotuje, ty też byś nie doszedł do niego nawet.
Masz flesza, przecież ci kurwa przed chwilą powiedziałem. To znaczy doszedł, ty kurwa się obok niego pojawiasz nagle.
To nic by nie dało, Arek.
Aby nic nie dało, on był lepszy w kulach.
Nie dało.
Idę się wyjechać.
To znaczy kurwa, Piotr, gdy się ty grasz w Red Kane'em, kurwa, jesteś nieśmiertelny!
Ups. Potrafiamy żyje.
Nie w tą stronę, kurwa, ale niech ci będzie, to kurwa.
Skinąłbym zdecydowanie.
A to jest wizja.
Nie skinąłbyś, Kuba, kurwa, ci już bieg pomóc, no!
No nie wiem, ja mogę im knagi postać wszystkim, kurwa, tym czogatym pod A P na midzie. dwa dziesięć dwa.
Ultuj go, kurwa, ultuj! I w ulcie możesz smajtować jak coś. Dobra, ja tu jestem, kurwa mać.
Zesmajtowałem tego Drake'a, Arek. No nie wiem, czy wiesz, a czasami udaje mi się perfekcyjnie wymierzyć smajta.
Bo czemu ja zabiłem tego Drake'a, kurwa?
Może być ciężko, Adam.
No bo idealnie wymierzyłem tego smajta.
Okej. Może jestem głupi, szczerze mówiąc.
I nie zagrać dzisiaj w Among Usa?
Nie wiem.
Nie, dzisiaj nie.
Nie.
Ja muszę jutro wstać wcześniej, wiesz?
Ja też.
Ale ja jutro, ja muszę wstać wcześniej jutro, wiesz? <laughs> Może jeszcze.
Szczerze, ja to wolałbym wpaść pod auto, niż zagrać w Among Usa.
Dobra, spalaj Piotrek, kurwa. Nie wiem, kto cię pytał, szczerze mówiąc, o twoje zdanie.
Ej, to są dupni Miele i Antoni Deku.
Generalnie ja już go, ja już go nie robię.
<laughs> Co?
Kuba to wydafuje akurat, ale...
Tak, jeśli nie przyjdzie tu ten, Wiktor.
Który nie żyje ten? No faktycznie.
No, jeśli nie przyjdzie Wiktor.
Który nie żyje.
Prawie zginął, no.
Kto kurwa prawie zginął? Wiktor prawie zginął faktycznie, kurwa. Ten, co się respi za cztery, za dwie sekundy?
Ty, Arek, nie masz oczu?
Powiedziałeś Wiktor!
Nie mówiłem o Wiktorze.
Może jestem kurwa, nie wiem.
Jesteś.
Ale zajebiście mi poszło, Jezus, dawno tak dobrej gry nie miałem.
Masz Piotrek reporta.
Strasznie gardło boli. Chyba będę chory.
Nie no, to od tej imprezy.
Ale Keider jest poniedziałek, a impreza była w piątek.
Kaszel.
A.
<laughs> A to od czego cię boli gardło?
<laughs> Zrobienie loda chyba.
Oczywiście za pieniądze, bo się szanuję.
Nie, ja też bym zrobił, na przykład jak ktoś by miał dać tysiąc złotych takie, o tysiąc to jest do... nie, pięćset nawet, no kurwa, szanujmy się, pięćset złotych to pięćset złotych. Nie, no co ja gadam w ogóle, za trzysta, za trzysta wlatuję w to, nie?
Trochę przez was.
Ja w ogóle ostatnio zamówiłem kur... i nie przyszła. <laughs> Szmata jebana. <laughs> Ej, Kuba, nieważne.
What?
Pewnie zapytacie, o chuj chodzi, ale jestem po...
Ale...
no nie wiem.
Nie.
Ty, ja grając dzisiaj w Forma zrobiłem...
O, kurwa, widziałeś to?
Masz skrypty?
Ej, obczajcie to.
Ja!
Ja nie chcę nic mówić, ale na Mazurach Adaś cały czas się do mnie klei, nie?
Jo! Nie.
Ale, ale tylko jak leżeliśmy w łóżku.
To prawda.
Ale tak się zawstydziłeś normalnie.
Wtedy byłem bardziej obrzydzony czasami.
<laughs>
<laughs>
Wtedy jak przekroczyłeś pewną granicę, to stwierdzałem, że kurwa wstaję i, i szedłem gdzieś. No na przykład kurwa się na mnie położył.
Groszenie jego.
To ja go zrzuciłem i wyszedłem z pokoju. Nie, że kurwa na brzuchu na moją głowę na przykład położył, tylko on wstał i normalnie... Czekaj, ciężko mi to wyobrazić sobie. Ja nie wiem, czy on jest gejem, szczerze mówiąc. Ja nie jestem pewien, legit.
Nie no. Ja, ja też nie jestem.
Nie jesteś pewien, czy nie jesteś pewien?
Kurwa, nieładnie do słowa.
No to
Nie, Rudy, nie brałem. Jak, jakiś normalny adecek weź.
To jeszcze sobie kupię. Kurry. O. Zaib.
Ajo.
A może to? No kur... Ale dobrze, co jest?
O, tam sobie chilluję bombę na topie zero jeden już ma.
Bo kurwa Sejuani to było. Tak to bym...
Mhm. Wymówki. Tym wygrywamy bota.
No kur... Niesamowite, to się nie zdarza często.
Ja zaraz będę miał Ginzo, <laughs> jak tak dalej pójdzie.
Ja zaraz będę miał zero trzy, jak tak dalej pójdzie.
<laughs>
Kurwa, czterech na topie. Uciekło, kurwa. Cztery erki zużyli. Ja pier...
Kur...
Pomóż ktoś, kurwa. No pomóż ktoś. Oj, kto ma Drake'a? Enemy team, kurwa. Nieudacznik na dżungli. Pewnie mama mu robi kolację.
No cóż, trafił się mało kompetentny Z, a u nas w teamie jeszcze mniej kompetentny Kasadin.
Zak.
Co? Przepraszam bardzo. Patrz, ile mam shielda.
Ale powiedziałem Kasadin.
<laughs> Nie mam shielda. Ale argument dobry.
Weź się w nią wbij. My z nią wygrywamy.
O, nie, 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 ja tam. No dobra, ja nie żyję. Fajnie. <laughs> Weźcie tam wbij. <laughs>
Dobra, chcę szybki recall.
Nie wiem. Szybki recall.
Nie chce mi się czekać siedem sekund.
Ale pole poczekać trzydzieści.
Fajny ten Zak. Taki jakiś kurwa glut.
Adam ma cały jeden item, kiedy ja mam full build.
No ja się zrespię, co mam kurwa zrobić? Wy kurwy, na mnie bejtujecie na tym Discordzie. Wyjdę zaraz.
Ale fokusowałem Vayne.
Adam Penta.
Penta, penta. Nice.